Siemanko, z tej strony DZIEJUŚ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii MPG, MPG. Widzowie domagały się MPG. Słuchajcie, ja wrzucam naprzemiennie, jest seria, jakaś seria, MPG, jakaś seria, MPG i tak w kółko, a wam nadal tego MPG jest kurczę mało, więc wychodzę wam naprzeciw i nagrywamy dzisiaj kolejny raz MPG. Powiedz coś, Janina, może? Może się Janina powie?
Nie będę się odzywała.
Okej. A. Ten już.
Siemanko!
A może zachęcisz widzów jakoś, żeby zostawili łapkę w górę, napisali komentarz, zostawili subskrypcję?
Ja zachęcę, ja zachęcę, ja zachęcę.
Dobra.
Janina to robi.
Widzowie, jeżeli będziecie zostawiać łapeczki w górze, subskrypcje, to będziecie się tak samo szybko rozwijali mentalnie, jak ja rozwijam się na moim gospodarstwie majątkowo.
O, czekaj.
Zobaczcie, jaki mam zajebiście wielki header. Rozumiesz to w Matadorze? Widziałeś kiedyś taki header w Matadorze?
No, nie widziałem, nigdy Matadora nie widziałem.
Chciałbyś mieć taki header? Powiedz mi, chciałbyś taki header?
Janina, nie luź go!
Zawsze chciałem taki header, zawsze chciałem taki header mieć.
No, a wy widzowie?
Ale to widzom miała zachęcić, a nie mnie.
Też powiedzcie. No to mówię.
No.
Zostawisz tą łapeczkę, proszę cię. No proszę, no proszę.
No please. O, ej, ale to bez całowania.
No przepraszam, no cmoknęłam cię, bo masz takie czoło jak lotnisko, słuchaj, w Warszawie.
No. Ej, widzowie, czy mam duże czoło? Waszym zdaniem, czy to czoło moje jest duże? No moim zdaniem nie mam dużego czoła, moje czoło jest przeciętne wręcz.
Moim zdaniem, słuchaj,
Powiedziałbym nawet, że taka średnia krajowa.
moim zdaniem helikopterem bym dała radę na nim wylądować.
Czułko.
No.
Czułeńko.
Na twoim to Boeing 787 by wylądował.
Dobra. A co to? Ja tym padliną mam tu kosić, czy kto to w dzierżawę to pole wziął?
No. Dobra, popalone zabiegnę.
Ja mam dość koszenia.
Zostaw.
A tu co woda jest? To kto skosi?
No ty chyba głupi jesteś.
Tam co woda? No to tyle pola poszło na marne? Za takie
No nie, że
A jak ty to chcesz tutaj?
pieniądze?
No ty chyba głupi.
No to Janina siada do trzydziechy.
Jak w tej wodzie ty chcesz to kosić?
No normalnie, no to tyle pola się zmarnuje?
Matadorze. No co ty, matadorze?
No ale to nie będziemy wjeżdżać w tą wodę, no i mokre zboże wykosywać.
No. Zobaczcie ile pola zmarnowane, zobacz to i pieniądze poszły w błoto.
Ja się to
Błoto.
Gdzie już?
patrzę, że ty odklejony jesteś.
Błoto pieniądze poszły.
Ty jesteś jakimś ty jesteś jakimś niełogarem?
Dobra, daj mi pokosić.
Trzymaj, pokoś. I robiłeś kiedyś matadorem?
Ej. Nie. Sam jesteś ogarem. Ej, bo się zaraz ja wkręcę w header.
Ej, widzę cię.
Cześć, ja ciebie też widzę. Ty jest, jak w widzowie, jak w Mercedesach macie gwiazdę.
Odkrycie, nie?
Oj, to taką wiecie, to taki celownik, nie? Co wystający w S-klasach.
<laughs> No, to ja jestem tym celownikiem.
No to Jarek jest właśnie celownikiem, tak żeby na pewno prosto jechał, krzywo stoisz.
Ale to do belowania dobra sprawa, bo wiesz, idealnie w pokos byś się wpasowywał.
O, teraz. O, teraz, jo, dobrze, super.
Dobrze?
No, to chyba do tego zostałeś stworzony, szczerze.
No to...
Niektórzy jak się urodzili, to na przykład jedni stali w kolejce po rozum, drudzy po jakiś, nie wiem, tam wzrost, trzeci po to, żeby być przystojnym.
No i co, dobrze celuję?
A Jarek stał po to <laughs> na celownik, no.
A Jarek stał z ambicjami na celownik.
A ja jestem matadorem.
To czekaj, bo jak masz broń, nie? To masz... Jak to się nazywa? Te do celowania.
Luneta.
No nie, te dwa przyrządy.
Celownik.
Muszka i szczerbinka.
No to szczerbinkę już mamy, bo Jarek dwa zęby na krzyż ma, to jeszcze muszki nam brakuje.
Dobra, dobra i teraz zaraz będziesz nokautowany za to.
<laughs> Szczerbinkę już mamy. Jeszcze tylko muszki nam brakuje.
Sobie, jak ja mam to wytrzymywać?
No ale co, no to komplement był. Powiedział, że masz dwa zęby, a nie jeden.
W tym matadorze.
Trochę okłamałem. No ale to widzisz.
A ja ciebie Dziejuś nie obrażam, bo ja nie jestem menda.
Cały czas mnie obrażasz.
Kiedy?
Mówisz, że mam główkę jak pocisk.
Ale to jest akurat... Ale to jest Dziejuś akurat komplement dla ciebie.
Nie. Nie. Nie, bo mówisz, że mam pocisk kalibru czołgowego, a nie 9 mm.
Aha, no to nieźle.
No. A gdzie Janina?
To okej, no to jak chcesz, to...
O, po Poloneza driftować.
Jak chcesz, to mnie obrażaj ciągle.
No to będę cię obrażał.
Obrażaj mnie ciągle od mend.
Bo to koleżeńskie obrażanie jest, a nie. No.
Ja się nie gniewam, bo nie jestem menda.
Poperła. No i zobacz. Zobacz, co ona robi. Zaba, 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 zaba.
O tobie, Dziejusiu.
Jusiu, o tobie myśl.
O tobie myślę wciąż. I co? Wszyscy razem?
O tobie.
O tobie, Dziejusiu.
Gdzie Juszko? Oto
O tobie
O tobie myślę
Juszko.
myślę wciąż.
wciąż.
I wszyscy razem.
Dobra. Ej, tylko mały zbiornik jest, co w tym?
A jaką najbardziej lubicie pizzę?
Matadorku. Hawajsko.
Serio?
No.
Ja też lubię hawajską akurat.
To mogę hejtować hawajsko, ja lubię. Nikt mi nie będzie mówił, jaką pizzę mam jeść.
Ja szczerze, mi tak samo. Ja na przykład bardzo lubię.
Bo ja mam po prostu królewskie kubki smakowe, które są w stanie połączyć słony i słodki smak jednocześnie.
Ale patrzcie, ja mam to samo i ja też szczerze bardzo lubię pizzę hawajską.
No.
Mówię to wypyry osyty.
No, ja też. Ja też bardzo lubię. Na przykład ja nie lubię jakiejś tam pepperoni, takiej tłustej nie lubię. Nie przepadam za taką.
Nie, ja pepperoni lubię, ale...
Nie, ale ja tłuste też lubię niektóre.
Dobra, do domu?
Poszli?
Aczkolwiek nie oszukujmy się, ale to też jest taka niefajna sytuacja, jak nie wiem, jesz sobie kurde pizza, z niej woda leci, nie?
No. No, znaczy woda, tłuszcz. Aż ręce się kleją. No to ja nie lubię.
No to też nie jest aż tak dobrze, ale...
Dla mnie hawajska jest sam raz.
Ej, gdzie już?
No.
Patrz!
No ty ruro wstrętna, ty Franco! Ej, na
Dobra, patrz
Gdzie już?
cztery koła.
jeszcze raz! Patrz jeszcze raz, patrz jeszcze raz!
Patrzę, patrzę.
Przybliż, przybliż! Jadę, jadę, 3, 2, 1, lecę!
Na maksa jest przybliżone.
Poszli!
Dobra, na koła.
Na 4, jak kot!
Dobra, jest, już się bałem, że będzie na dach. Jedziemy na podwórze?
Dwa koła roztańczony. Nie, ale to czekaj, to
Tu.
Szczerze ci powiem,
do Janiny trzeba jechać chyba.
Jo.
ja się bałam jeszcze bardziej.
Wirują jak szalone.
Harry rozbawione.
Jak kwiaty suknie kolorowe.
Rowe.
Fruwają w tańcu jak szalone.
Jak szalone.
Ale Janina tu jak szalona.
No ten Polonez idzie.
A, poszła, szalona.
To nim serio trzeba uważać, czasami no tak zarzuci na zakręcie, to jest lipa.
No Polonez jest tym napęd, no to on musi chyba chodzić, tak?
No ta, ale im też rzuca, jak się szybciej jedzie, też nim rzuca. Zbieżność chyba trzeba zrobić.
No ale wiesz, Polonez niby mało koni, nie? Ale chodzi jak szoton niezły.
No ta. A tam tu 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 tu. I tam muzyczka gra.
Ja już lubię cię.
Dzięki, ja ciebie też.
Wolno, wolno, wolno. A, poperła.
Wolno.
Wolno tam stoją.
Janinko.
Nie, ale szczerze ten Polonez, kurde, drobne pieniądze, drobne pieniądze.
Serio, fajny jest. Trzeba go odmalować.
No wiesz, już raz go odmalowywałeś.
Trzeba go odmalować. No. Powiem wam, widzowie, że tak mnie ósemka boli, że to jest tragedia.
Ja lubię Poloneza.
Jest okropnie, aż mam spuchnięte.
No i Janinko, Janinko.
Mam spuchnięte, no może nie widać tego, ale normalnie jak czuję... O! No i ty pierunie, ty. Ty pierunie, ty jakby dupa ręce miała, to by to lepiej zrobiła.
Giannino! Giannino!
<laughs> Jak przestaniesz mnie gnoju pchać, to może się coś uda.
No i co wy robicie? No co wy robicie?
No Giannino!
No co wy robicie? Ej!
No co?
No, odezwał się ten, co robi, nie?
<laughs>
Bo mnie nie wyhamował, musiało minąć chyba, co?
No.
Chyba. Chyba, co? Dumasz trochę czasami? Czasami troszeczkę podiumasz?
Ty podumaj trochę.
O! Nikogutów nie ma w Matadorze.
Poczekajcie,
To lipa, nie sprzęt.
poczekajcie, muszę zadzwonić jedno miejsce.
Gdzie będziesz dzwonił?
Na policję pewno.
Nie powiem ci tego.
On tu przejdzie?
Wjeżdżaj tu.
Nie przejdzie tu.
Tędy nie, za stodołą musisz jechać.
No, jo.
Bo to jest za
Jedź za stodołę.
Się
duży header.
Jedź za stodole.
zachciało headerów, taków wielków takich headerów.
Jedź. Dobra, dobra, jednak nie muszę iść kopę szybko do domu.
Ale tędy, gdzie?
<laughs>
Tędy nie ma wjazdu za stodołę, słyszysz?
Jak nie ma?
No nie ma.
Czemu? A fuck, no muszę tamtędy, jo, zapomniałem.
Albo dobra, no to jedź.
A ten zostawił ciągnik na środku i poszedł kopę robić, no.
Ja mam gospodarstwo przybudowane. No to wiesz, jak go pognało, on pewnie jadł tą pepperoni.
I no ja przy to, że on naprawdę poszedł kopę robić.
<laughs> Najlepsze jest to, że pewnie tak.
Pewnie. <laughs> No to naprawdę, on naprawdę poszedł kopę robić, widzowie. On nie żartował, że mu się na przykład nie chce robić. Tylko serio przyparło do muru. O, pizzy się nażarł.
Ty już, jak oceniasz ten header?
Za szeroki.
Serio?
Za szeroki. Za szybko robota teraz idzie.
Nie, no po prostu muszę...
Teraz za szybko robota teraz idzie.
Wózek sobie muszę ogarnąć.
Tam...
Nie, no wiesz, mi pulpo dochodziło, muszę o to dbać.
O. Nawet się sam poziomuje, ja patrzę. Ja patrzę, samo poziomujący jest.
Jak to?
No. No tam na wyboju to ładnie sobie poradził.
Serio?
No.
Pokaż.
Żartowałem. Co tu przejdzie?
No tu przejdzie, ale na styk uważaj.
No przejechałem. A tam dalej przejdzie? Normalnie przejedzie tutaj teraz przez podwórze?
Tak.
On to pół biedy. No i tak u Janin to jest tak tu cholera ciasno.
Nie, tu ładnie jest.
Szczerze, ja bym chyba nie wytrybił, żeby u mnie tak ciasno było.
Dobra.
W sensie nie chciałbyś?
No.
O, boroba!
O, wrócił.
No ale ja mam ładnie wymyślone tu wszystko.
Wrócił.
Ale co, że nie ciasno, co byś nie chciał, żeby ciasno było, gdzie?
Na gospie.
No, no.
A co, tu ciasno?
No tu nie, ale tam, no to już ciasnawo.
No nie, no moim zdaniem jest luks. Moim zdaniem po prostu jest... Ale zobacz, jakie tu jest wielkie poletko i po prostu moim zdaniem tutaj jest teren wykorzystany maksymalnie jak się tylko da, no nie? Pod budowę.
Nie, no jest dobrze wykorzystany moim zdaniem.
No może ja.
Czekaj, a tutaj to dawać ten owiec, cofać do tego?
Do silosa, no bo to owiec.
Cofaj, cofaj. Na klepicho byś to wszystko walili, na klepicho.
Nie, to ty byś na klepicho wszystko
No ja
No, wszystko na
walił.
to wydupczyłam na klepicho, ale ja to będę
klepicho byś to walili.
Matadorze ty.
kurkom dawała.
Gdzie już to matador?
A tu się header mieści? Teraz zobaczymy.
Na luziku.
Trzeba trochę do tej.
Matadurko, szmaciurko.
A umiecie cofać tak jak ja, czy nie?
Nie. Ja tak akurat nie umiem.
A ja w ogóle zwróciłam uwagę ostatnio, Dziejuś, że ty masz ładne ten...
Co?
Obramówkę masz na kamerkę taką nawet spoko.
A, fajno mam. Fajno mam. Nie? Spoko jest. To jest cały ten. Cały overlay.
No.
Tak jak sobie czasami transmisję na żywo robiłem, to po prostu wyciąłem tylko kamierki. Tylko kamierki wyciąłem.
Poszli!
O. A coś w ogóle w tych binach ma, Janina?
Jedzie do silosu. Jak się spisują?
W tych silosach?
Jak się spisują silosy?
Co?
No?
Co mam, Dziejuś?
Coś w ogóle jest w tych silosach oprócz tego, co Jarek wsypał?
Nie no, tylko owiec.
Janino, a jak się spisują silosy?
A.
Dobrze.
Jesteś zadowolona?
No bo ja wtedy, Dziejuś, jak przybudowywałem gospodarstwo, to posprzedawałam wszystko.
A, może, ej, jedziemy na kawkę do
Jesteś zadowolona?
Jestem.
mnie?
No to dawajcie.
No
Chętnie.
To zapraszam was.
to idziemy.
A słyszeliście, że na dzisiaj burzę nadają?
Ej, ja kieruję. Ta? No to się porę wyrobiliśmy.
Dzisiaj burzę nadają.
Jarek jeszcze, Jarek, o.
Siadłem, kurde, bo to jest taka narwana ta kobieta, że to...
Wolniej, wolniej. No ja patrzę właśnie. Ja patrzę.
A wy zakład, że wejdę przy stówie na
Jurna. Nie,
Nie!
podwórko wjadę?
Nie,
nie próbuj, nie
Zakład?
nie, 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 o ja O ja...
próbuj. Nie próbuj, o. Ja.
Prawie się wyrobiłam. Ale dobra, jak to mówią, do dwóch razy
No prawie, prawie, super.
Komu ty dałeś
sztuka.
Nie, no Janina.
kierować, człowieku? Komu ty dałeś kierować?
Ale poczekaj, serio ci mówię.
No stary, no to sama wsiadła, no.
Za drugim razem dam radę, wyrobię się.
Z tej strony się nie wyrobimy.
Jak ty chcesz z tej strony wjechać?
Tu nie ma bata.
Wyrobię się.
Nie.
Dobra, to patrz.
I będzie po domu, widzowie. Patrzcie, to jest ten moment, który niestety mój dom zostaje zburzony.
O kurde, o, prawie, że się udało się.
Kurde! Nie gadaj, bo serio, zobacz, patrz, idealnie.
No wolno.
Zobacz, pyk.
Super.
No.
Ja wysiadam już, bo mnie łeb boli, tak.
Ja też wysiadam. Na moją głowę to jest za dużo. Zapraszam was.
Dobra, Ośka, zapraszam do chałupy.
Hej.
Ej, główkę przycięło Jarkowi.
Zapraszam do chałupy mej i mężusia.
Hej, idzie już.
Ej, czyjej?
<laughs>
Co jest?
Stary.
Jarkowi przycięło trochę. Przechodź.
<laughs> Dobra.
No.
To jest Janiny dom?
Kochany!
To wstawię jej na kawę.
Ej, ale poczekaj, Janina nie czeka u ciebie przypadkiem w pokoju? Nie.
Dobra, ja kawę wstawiam.
Dobra, Dziejuś, idę do swojego pokoju, jak coś, jakbyś chciał, to przyjdź do mnie.
Chodź. No to chodźcie do kuchni kawę.
A.
No zobacz, no.
Mężusiu z dostawą!
Oj. Dobrze.
Dobry.
Dobra, wstawiłem wodę, słuchajcie.
Ile trzeba czekać?
No wodę wstawiałem. Może coś na telewizorze obejrzymy?
To weź włącz.
No!
O, plaża.
Na telewizji.
Cholerka, ale dobra
Ej.
Plaża.
jakość!
Kurde,
No, słuchajcie,
Ja.
to dobry, to patrzy, dobry ten telewizor żeś kupił.
to nie byle co, to jest 4K, słuchaj, to jest 4K. No stary. No myślę, że co?
Kolega.
Kurda, nagłośnienie jakie!
A może w Eurotracka pogramy?
No, żeś tu... Ej, dawaj kierownicę wystawiaj.
No to idziemy.
Dawaj, idę z tobą.
No dawaj to.
Kurde, to ja!
Dawaj.
O. No to proszę. Siadaj, możesz sobie pograć. Będziecie grać? A może live'a zrobimy widzom, co?
No, a gdzie kierownica?
Tu gdzieś w
Dawaj live odpalaj.
O, właśnie!
szafie. Tu w szafie. Co to tak pierdzielnęło? Słyszeliście to?
Ale pisnęło coś ty!
Ty!
Co jest?
Co to było?
Co to tak pierdzielnęło?
Ale chłopie, co za
Czajnik
Ty, coś w chałupę
huk!
może wybuchł, ty!
poleciało!
Czajnik może pierdzielnął.
Nie, ale coś tak jakbyś coś łomotnęło glebę.
Nie. O pierun.
Czekaj. O, stary, chodź tutaj, patrz!
O! O kur...
Co to jest? Co to ma być?
Ja pierdzielę.
O, zobaczcie.
O ja pie...
Ja mówiłam, te twoje spawanie drewna.
Ja.
Spawanie drewna z eternitem.
O.
Ale jak to tak walnęło? Co to było?
Masz spawanie, sranie i spawanie.
Jak? To taki wiatr zawiał? No niemożliwe. No kurde.
Ja wiem, wiatr, nie wiatr, chłopie, on ci drewno pospawał. Co ty chciałeś?
Ja. Po Leonie teraz.
Ty, stary, trochę nie wiem, dobrze
Ja tobie
Leon na
się, że szyba nie
mówiłam?
żyletki pójdzie, Leon na żyletki pójdzie.
walnęła.
Słuchaj, ja ci mówiłam, że pierwsza lepsza burza i to poleci.
Ja.
A tu burzy nie było, a to poleciało w cholerę.
O. Nie, dobra. Ja dzwonię do gościa chyba.
Nie wiem, co mam...
Dzwonię do gościa, czekajcie.
No zadzwoń do gościa i powiedz, reklamację chcesz i tyle, nie?
Dać na głośnik?
Dawaj.
Daj na głośnik, no. Dawaj go na głośnik.
Dobra. Czekajcie. Jest, no. Sygnał. Halo?
Halo?
Stawia pan to wiatę mi, tak?
Słucham?
Stawiał pan mi to wiatę ostatnio, nie? Na kolonii.
Słucham?
Na kolonii wiatę pan mi stawiał.
Z kim mówię? Z kim mówię?
Na kolonii pan mi wiatę stawiał. Kilka dni temu.
Co, no coś może było, coś może nie było. Co jest?
No, chciałbym tutaj pochwalić pana za robotę. Naprawdę ta wiata super się trzyma.
A, no i...
To może przyjedzie pan na jakąś flaszeczkę czy coś?
<laughs> Proszę pana, ja flaszki nie odmawiam. Jak to mówię, kiedy przyjechać?
No, jak najszybciej.
O, <laughs> ja to proponuję, że nawet i zaraz, kurde, ale to można, bo łączy pasuje.
No to zapraszam pana jak najszybciej, no.
Naprawdę?
No pewnie.
No jestem w okolicach dzisiaj, wiatę stawiałem, już robotę kończymy, to mogę zaraz podjechać.
O. Dobra, no to wpada pan.
O, no to do zobaczenia, proszę pana, no.
No dobra, no to na razie.
Do zobaczenia, do zobaczonka.
No na razie. Słuchajcie, inaczej bym go nie przerobił. On...
O kur...
Dziejuś?
Co?
Lejemy go?
No nie, no może go nie, niech kasę po prostu wróci i tyle, no.
Słuchajcie, ale wiecie, że ja zaraz mam służbę.
Kurde, samochody.
No to jak coś, to nie przyjmuj zgłoszenia.
Jarek, bo jeszcze chciałem, żebyś ten...
<clears throat>
Pomógł mi to... Nie wiem.
Ale... No nie wiem, no to...
Chodź we dwójkę gdzieś może postawimy to wiatę po prostu, co?
No to ile to jest roboty? Zamiast do mnie napisać, powiedzieć...
No w szpitalu byłeś, stary. W szpitalu byłeś.
Moja wina, że byłem?
No ale to nie mówię, że to twoja wina, tylko masz, że nie napisałem.
No trochę twoja.
No w sumie ta.
Dobra, ja ci proponuję jutro z rana, bo jutro nie mam służby, mogę ci pomóc, wiatę postawimy.
No to dobra. No to z rana stawiamy trowiatę.
Tylko że ja zaraz służbę mam.
Ale najpierw zajmijmy się tym. Zobaczcie widzowie, jak to cholera jasna wygląda. Patrzcie to.
Orzesz kur, ja za 15 minut mam służbę, dobra.
Patrzcie to.
Słuchajcie,
Ale...
Lecisz?
widzimy się później, dobra?
Dobra, no na razie.
Dziejuś, wpadasz wieczorem,
Dziejuś.
Mogę wpaść.
Janina?
Tak, tak.
Dobra, no, do później, narka.
Dziejuś, zobacz, to się złachmęciło na kawałki.
Ja widzę, czy jestem za... A co z Leonem? Jak my nim stąd wyjedziemy teraz?
Ale jak się upierdzielił. Ukurzyło go.
To on był też taki ubrudzony, no ale nie aż tak. No ale w sumie z wysokości jakieś to nie pierdzielnęło to no. To może się nic mu nie stało.
Dobra, dobra. Ale wiesz, że to swoje waży.
Ale dobra, ja się tego nie dotykam, niech ten gościu tu przyjedzie i będzie po prostu konfrontacja.
No tak, zobaczy, wiesz.
Dobra, to chodźmy do domu.
Obsra zbrojkę. Ja mu dam od razu w czerep. No i nie wiem.
Nie, bez lania, niech on... Wiesz, no kurde, no... Ale co, za samochód mi zwróci pieniądze?
No wiesz, no zobaczymy, jak rozmowa pójdzie, tak?
Za naprawę samochodów?
Jeżeli będzie miły, to ja go nie będę lał aż tak mocno, a jeżeli będzie niemiły,
No. No to...
no to skończy marnie, tak?
Dobra, ja czekam. O, przyjechał.
No dobra, zajeżdżamy mu drogę, bo jak zobaczy, to ucieknie.
Czym?
Sobą.
Stój, stój, stój.
Stój! Kolego, dusicie?
Stoisz.
Ja na wódkę przyjechałem.
Stoisz. Stoisz.
Ale ja patrzę, że tu nie ma co łopijać, jak to mówią.
Zabieraj kluczyki, Janina. Co ty zrobiłeś?
Ale co
Chodź tu
Zobacz,
zrobili?
spójrz. Co ty zrobiłeś?
twoja wiata.
To wiata, to co żeś tam zrobili
Zobacz. Zobacz.
Za Seata i
tutaj z wiatą moją,
Zobacz.
Ursusa płacisz.
to co zrobiliście?
Płacisz za Seata Ursusa i za wiatę oddajesz pieniądze.
Dobra, co zrobiliście z tą wiatą? Ja ją dobrze pospawał i tego.
Stała ta wiata, nic nie zrobiliśmy. Mamy wszystko nagrane.
Ja nie mogę, no Pokémon. On drewno spawał, nie?
To.
I on dalej mówi, że to dobrze.
Ja pierdzielę.
Oddajesz teraz pieniądze.
Ech, piwo dokończę.
Za Leona, za 60 i za wiatę. Proszę bardzo, w trymiga. Kasa.
Czyli 100 tysięcy. Duszę cię, duszę cię, ty diable!
Kasa.
Duszę ciebie!
Kasa.
Duszę cię!
Ej, niech ona mnie puści.
Nie puszczaj go. Oddasz kasę czy nie?
Duszę!
Oddasz kasę czy nie? O. Wstawaj. Wstawaj. Kluczyki są zabrane.
Uciekaj.
O, do domu uciekł debil. Garaż też jest zamknięty.
A co on? O kurde!
Otwierać! Otwierać!
Wysiadaj. Zabieram kluczyki ci.
Dobra. Dzwoń po Jarka, niech na służbę przyjeżdża. Gościu tu jest.
Tak.
Dobra, dobra, gościu, wypuść mnie, oddam ci kasę, oddam ci kasę, oddam ci kasę, oddam ci kasę, proszę, oddam ci kasę.
Na klucz. Stoi, siedzisz tu.
Gdzie go masz?
W domu jest.
Oddam ci kasę, oddam ci kasę.
Chodź tu.
Ej.
Ile oddasz?
Ile trzeba? Ja podliczę, ile ta wiata kosztowała, ile kosztowała ta wiata w ogóle.
10.
Powiem pan szczerze.
10.
Pamiętaj, że macie na celowniku.
10 tysięcy pan dawał?
10. No i za Lona tak myślę 20.
Proszę pana...
No i 60 to jest 20.
Proszę pana, ale to nie, ja nie mam ubezpieczenia, ja mogę oddać kasę ewentualnie za wiaty, ale nie za te gówna, tak?
No to 60. Dajesz 60 tysięcy czy nie?
Te gówna nie są warte tyle, proszę pana.
Dajesz 60 tysięcy czy nie? Pytam się ciebie.
Ej, ale spokojnie, gościu, ale spokojnie.
Dajesz 60 tysięcy? Dajesz 60 tysięcy? Papiera?
O kurde, klucze zostawiłam.
Dobra. Trzyma go Janina, trzyma go Janina.
Proszę go, Dziejuś!
Dobrze, dobrze.
Oczy mu wychodzą, oczy mu wychodzą, Dziejuś.
Nie mogę otworzyć tutaj tej bramy. Pilot się zaciął.
Dziejuś, oczy mu z orbit wyskakują, słyszysz?
Dobra. Zabieram kluczyki. Dzwoń po Jarka, niech przyjeżdża jako policjant. Gdzie on jest? Halo? Gdzie wy jesteś ta?
Ej. Ej, ej, ej.
Gdzie gościu?
Dziejuś.
Co?
Uciekł mi.
No jak uciekł?
No uciekł mi.
Dobra, idziemy go szukać. Siada, Janina.
Spierniczył mi. Dobra, dzwonię po Jaruśka, dzwonię.
Siada. Dzwoń po Jarka. Mają być pieniądze oddane i mnie to gówno obchodzi.
Czekaj.
Gówno mnie to obchodzi, naprawdę, mają być pieniądze oddane. Partaż jeden.
Halo?
Patrz, stoi. Stoi. Nie, to baba.